Znajdujemy się na gali Polish Women Business Awards, ze mną Maffashion.
Dokładnie tak. Bardzo mi miło, cześć.
Hej, gratuluję Ci zdobycia nagrody i pochwal się naszym widzom, co to za kategoria.
Cześć. Bardzo fajna kategoria, już ci czytam. <laughs> Liderka dobrego stylu i kreowania trendów w modzie, ale też jak się tutaj już dowiedziałam, że w ogóle nagrodę dostaję, to usłyszałam, że tu chodzi też o moje działania pozamodowe i zaangażowanie się też w tematy ważne, trudne. Więc dziękuję.
No to powiedz właśnie, co jest kwintesencją dobrego stylu? Czy według Ciebie Polacy się dobrze ubierają, czy już właśnie nadążają za tymi trendami modowymi, które jakby narzuca już świat, ten zwłaszcza zachodni, czy bardziej jeszcze troszeczkę musimy popracować?
Przede wszystkim nic nie musimy. Możemy, nie musimy. Uważam, że też zależy, w jakie rejony się pojedzie i to zależy też, kto jaki gust ma. Według mojej opinii Polacy się ubierają dobrze. Tutaj w Warszawie widzę bardzo dużo świetnie ubranych ludzi. Za rzadko jeżdżę tak po prostu po Polsce, żeby pooceniać, ale uważam, że nie jest źle.
Ale polskie marki już dorównują niektóre tym światowym.
O niektóre polskie marki oczywiście, że tak. No, tutaj mamy się na pewno czym pochwalić na rynku modowym.
No to powiedz proszę, czym jest dla ciebie kwintesencja takiej kobiety sukcesu? Bo mamy wiele kobiet, które obserwują ciebie lub inne influencerki, celebrytki, znane osoby. I często są zakompleksione, sfrustrowane, czasem bez powodu. I właśnie co jest dla ciebie taką receptą dla nich, żeby mogły osiągnąć sukces? Podobny w swojej dziedzinie, w której one się tam specjalizują.
Wiesz co, no nie ma takiej recepty, fajna by była, sama bym chętnie z niej skorzystała w wielu dziedzinach. Wiesz co, no podążanie tak gdzieś za głosem serca i wiara we własne możliwości, tak? Otwieranie się też na nowe rzeczy, na nowe rozwiązania i po prostu no, zaufanie też samemu sobie.
No a powiedz, jak zmieniło cię macierzyństwo teraz versus wcześniej po prostu?
Mam większą prawą rękę, słuchaj. Ćwiczę z obciążeniem 16 kilo, prawie już mój synek ma 1,5 roku. No zmieniło, no na pewno się nie wysypiam, mam więcej siwych włosów. <laughs> Coś nie wiem powiedzieć. No, jestem jak każda normalna, pracująca mama. Kocham bardzo mojego synka i cieszę się, że jest. Miałam dedykować mu właśnie tę nagrodę i miałam powiedzieć: Bastuś, nagroda jest dla ciebie, bo masz super, fajną, silną mamę, ale wyleciało mi z głowy.
A to teraz nasi widzowie to usłyszą. A właśnie naszych widzów też ciekawi, czy ktoś zwraca się do ciebie po imieniu w tu publicznym świecie, czy ktoś pamięta, jak masz na imię?
Nie, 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 oczywiście, akurat pamiętają, ale gdzieś tam zawsze jest Maf, Maffashion, może nie, bardziej Maf, ale to bardziej też te osoby, które mnie tam znają i faktycznie z nimi gdzieś tam się jako tako kumpluję.
Jeśli chodzi o takie zawodowe rzeczy, to tutaj faktycznie zostałam przedstawiona jako Julia Kuczyńska, Maffashion, ale wielokrotnie zdarza się tylko ta nazwa bloga. Tak? Kiedyś próbowałam z tym walczyć, ale no, tak mnie też ludzie kojarzą. No, jak powiesz gdzieś tam w jakimś miejscu publicznym, czy tam z większą ilością ludzi krzykniesz Julian, to kilka Julii się odwróci, ale jak będzie Maffashion, to będę ja. No. Może się więcej odwróci, ale nie wiem.
Dokładnie. <laughs> Ale raczej będzie chodziło na pewno o ciebie.
Tak, ciężkie, co? A jeszcze dźwiganie.
To czego ci mogę... No dlatego już nie będę cię tutaj...
Żeby dziecko, czego możesz mi życzyć, żeby dziecko lepiej spało.
Tak. No i samych sukcesów, zdrowia, bezpieczeństwa, no i wszystkiego, co sobie zażyczysz.
A to życzę tego wszystkim tutaj Państwu, Tobie również.
Obserwujcie Maffashion, Julię, bo naprawdę warto, jeżeli tego jeszcze nie robicie, bo myślę, że większość już z naszych widzów obserwuje.
Podaj na koniec też swojego Instagrama, go też obserwujcie.
O, pamiętacie, konrad.zemlik. Dziękuję ci.
Pozdrawiam serdecznie.
Pozdrawiam.
Dzięki.